Witajcie! Po raz kolejny znajdujemy się dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Dzisiaj na tapecie jeden z nowych zestawów LEGO Star Wars, drugi już w ostatnich latach poświęcony żołnierzom klonom z Legionu pięćset pierwszego. Tym razem jest to mniejszy Battle Pack w porównaniu do zestawu z dwa tysiące dwudziestego. siedem pięć trzy cztery pięć Żołnierze klony pięćset pierwszego Legionu. pięćset jeden to jedna z bardziej popularnych formacji klonów. Rzekłbym, że to nie dziwota, że jej przedstawiciele w minifigurkowej formie dostają już drugi dedykowany set, ale chyba jednak tak nie rzeknę, bo odrobinę jednak się dziwię tej decyzji. Jasne, łącząc oba zestawy uzyska się już całkiem spoko oddział i to taki nawet zróżnicowany, bo nowe klony mają nieco inne nadruki, ale z drugiej strony chciałoby się, żeby i inne legiony dostały jakichś dodatkowych żołnierzy. Logicznym byłoby na przykład zrobienie teraz paczki z Legionem dwieście dwunastym, skoro ostatnio pojawili się w nowym A T T E. Byłoby to, no, dobre uzupełnienie biało-pomarańczowych oddziałów. Nie mówiąc już o tym, że bardzo by się przydał nowy Battle Pack separatystów, ale to już temat na inną dyskusję. Póki co mamy ponownie biało-niebieskie klony. No ja nie narzekam mimo wszystko, lubię klony, więc przyjmę i dodatkowych pięćset jedynkowców. Konstrukcję stanowi ciężkie działo na czterech odnóżach, bardzo podobne do tego ze starego zestawiku dziewięć cztery osiem osiem z dwa tysiące dwunastego, tylko naturalnie zrobione we współczesnym legowym stylu, zgrabniejsze od tego starszego. Wiadomo, jakaś budowla w Battle Packu musi być, często są one zapychaczami, ale akurat to działo to akurat całkiem fajne wsparcie artyleryjne w bitwach z droidami. Miniaturowa, przyzwoita budowla. Można sobie te nóżki rozłożyć tak szeroko jak chcemy, zwiększyć ich rozstaw, nawet sobie tym potuptać, jeśli mamy taką fantazję. Jeśli miałbym tu mieć jakieś zastrzeżenia, to po pierwsze, no kolorystycznie niezbyt zgrywa się z barwami pięćset pierwszego Legionu. Trochę tego nie rozumiem, bo wystarczyłoby ciemnoczerwone klocki zastąpić niebieskimi i już wyglądałoby to lepiej. Po drugie, małe niedociągnięcia konstrukcyjne. Na przykład tutaj na przodzie spokojnie można by było machnąć coś jeszcze na te niezagospodarowane study. Jakiś skosik czy coś, no cokolwiek, żeby zrobić to jakąś fakturkę, żeby to tak smutno nie wyglądało. Podobnie można by jeszcze coś przyczepić na te ząbki po bokach, po jednym kafelku i sprawiałoby to lepsze wrażenie. Natomiast same działo, lufa, jest fajnie zbudowana, można ją podnosić i opuszczać. Jedyne co bym jeszcze może uzupełnił, to nałożył coś na końcówkę, bo jest jak dla mnie odrobinę za cienka. Wkomponowano tu także wyrzutnie strzałek do autentycznego strzelania do celu. Celem zaś jest najczęściej przestrzeń pod łóżkiem albo szafą, gdzie to dziadostwo utknie, dopóki nie zechce się nam go wyciągnąć. No i mamy tu jeszcze siedzenie dla operatora, któremu też brakuje moim zdaniem jakiejś konsolki albo chociażby głupiej wajchy. No i wydaje mi się, że strzelec troszeczkę za słabo się trzyma na miejscu. Fajnie, że można go łatwo zdjąć, ale przydałoby mu się chociaż jakieś jeszcze oparcie, bo serio potrafi zlecieć przy byle poruszeniu modelem. Prawdziwymi gwiazdami zestawu są oczywiście figurki. Cztery, jak to w wypadku Battle Packów. Oficer, Clone Trooper Specialist i dwóch Heavy Trooperów. Prezentują się po prostu wybornie, tradycyjnie piękne, szczegółowe nadruki na torsikach, nogach i hełmach. Nadruki mocno oczywiście korelują z poprzednim wydaniem pięćset pierwszego Legionu, ale drobne różnice sprawiają, że wszystkie te printy są całkowicie nowe. I bardzo spoko, bo nadaje to im unikatowości. Można sobie ich wyobrazić jako oddział specjalny.
Oficer wyróżnia się niebieskim pasem i nadrukami kamy na nogach. Według instrukcji powinien trzymać jeden pistolet, no ale dałem mu też zapasowy, bo co dwie spluwy to nie jedna. Ma też rangefinder mocowany do hełmu. W zestawie znajduje się klasyczna torebka z tymi urządzonkami oraz daszkami noszonymi przez heavy trooperów, więc można nimi obdzielić inne oddziały, o ile zaopatrzymy się w nowe hełmy. Wcześniejsze kaski Clone Trooperów drugiej fazy nie miały otworów na akcesoria, dopiero niedawno to zmieniono. Nie rozumiem tylko, czemu te otworki na findery i daszki znajdują się nad tymi okrągłymi bolcami zamiast bezpośrednio na nich. Trochę to dziwnie wygląda. Specjalist w tym teamie jest zapewne snajperem. Karabin, który trzyma, kojarzył mi się co prawda cały czas jako D C piętnaście A, ale tutaj robi raczej za sprzęt snajperski. Specjalista dostał bowiem zupełnie nowe urządzenie powiększające obraz montowane na hełm, taka czołowa lornetka. Bardzo fajna część, jedna jest w zapasie. Nadruk na torsie jest tu prawie taki sam co u starszych klonów, wyróżniają go jedynie żółte emblematy na klacie. No i wreszcie dwóch identycznych heavy trooperów, operatorzy cięższego sprzętu. Tutaj inne nadruki na torsikach, widać zarysowany kształt materiałowego naramiennika. Szkoda, że nie mają po prostu tych materiałowych elementów, no ale mówi się trudno. Panowie noszą niewielkie plecaczki z godłem Republiki. Tutaj niektórzy, zauważyłem, narzekają, że te tornistry są za małe. No fakt, można by je było jeszcze rozbudować, bo są to po prostu kafelki montowane na plecach. Obu klonom słońce nie straszne, bo wzrok chronią im daszki. Jako karabinki dostali takie same składaki co Dark Trooperzy z zestawu z Mandalorianina. No są w porządku, ale widziałbym to zamiast nich coś cięższego, jakieś, nie wiem, laserowe minigany, no w końcu to Heavy Trooperzy, co nie? Ale okej, zawsze jest to wdzięczny temat na różne warianty przeróbek. A tak prezentuje się nowy Battle Pack w połączeniu z poprzednim i uzupełniony jeszcze o kilku klonów z gazetki LEGO Star Wars. Taki oddział już mnie w pełni satysfakcjonuje. A nowy zestawik jest bardzo spoko. Na pewno nadaje się pod kupowanie po dwie, trzy sztuki, zwłaszcza jeśli ktoś nie nabył wcześniejszego wydania. Działo jest ok, można je sobie ewentualnie dopakować albo po prostu rozebrać na części, a figurki oczywiście godnie zasilą szeregi fanów okresu wojen klonów. Fajna propozycja, zwłaszcza do wyrwania trochę później, jak gdzieś stanieje na jakichś promkach i tym podobne. Polecam. Dzięki za uwagę, za wysłuchanie. Zachęcam oczywiście tradycyjnie do komentkowania, ogarnięcia Insta i Discorda i do usłyszenia, moi drodzy.